Kochani moi, pewnie zauważyliście, że wielu chrześcijan żyje, jakby nie wiedzieli, po co znaleźli się na tym świecie. Boże, dlaczego kazałeś mi tu żyć? Pytają. Ponieważ chcę cię zbawić, odpowiada Pan.
A właściwie dlaczego Bóg chce nas zbawić?
Bóg nas stworzył i umieścił na tym świecie, ponieważ nas kocha i chce, byśmy byli szczęśliwi.
No dobrze, ale co trzeba robić, żeby osiągnąć zbawienie?
Aby osiągnąć zbawienie, trzeba poznawać Boga, kochać Go i Mu służyć. To jest wielka rzecz. W naszym życiu nie mamy nic ważniejszego do zrobienia. Chrystus jest sensem wszystkiego.
Księże, no ale przecież na razie żyjemy na ziemi. Wszyscy nam mówią, że mamy się uczyć, inwestować w siebie, dbać o swój rozwój intelektualny. To przecież też jest ważne.
Oczywiście, że tak. Należy jednak pamiętać, aby przez to starać się być lepszym. Czytamy, uczymy się, pracujemy. To wszystko powinno być służbą Bogu.
Brzmi pięknie, ale trochę idealistycznie. Przecież jesteśmy słabi, grzeszni, często upadamy. Co z tym zrobić?
Bóg bardzo nas kocha. Troszczy się o nas. Posłuchajcie słów Jezusa. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia.
Z tego wynika, że zawsze kiedy zbłądzimy, Bóg nas szuka. A problem jest w nas, w tym, że wielu z nas brakuje prawdziwej pokory, a pycha utrudnia nawrócenie.
Ludzie są bardzo zabiegani. Nie zawsze odróżniają sprawy pilne od spraw naprawdę ważnych. Człowiek, który zabiega o sprawy doczesne, ugania się za nimi, robiąc przy tym wiele hałasu. Chce panować nad wszystkim i myśli, że jest kimś lepszym.
Fakt. Niektórzy ludzie zachowują się tak, że gdyby mogli, powiedzieliby słońcu: usuń się i pozwól mi oświecać świat zamiast ciebie. Ale przy całym postępie techniki nie umiemy odwrócić natury. Śmierci się nie zatrzyma. Cokolwiek byśmy nie robili, i tak przyjdzie czas, że staniemy przed Bogiem twarzą w twarz. On sprawiedliwie nas osądzi.
Księże, ale przecież trzeba znać swoją wartość. Bóg obdarza nas talentami, które należy rozwijać.
To prawda. Każdy z nas otrzymał od Pana Boga talenty. Zadaniem człowieka jest troszczyć się o ich rozwój. Warto jednak zachować w tym chrześcijańską pokorę. Trzeba umieć stanąć w prawdzie.
Czyli chodzi o to, że mam swoje umiejętności, ale nie jestem przez to lepszy od innych.
No tak, nasze umiejętności musimy rozwijać, a przy tym nie chować ich dla siebie. Po to przecież je mamy, żeby dzielić się nimi z innymi. Trzeba nauczyć się tracić, ale tak naprawdę tracąc zyskujemy o wiele więcej, bo każdy jest inny.
Ale gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla Boga?
Cieszę się, że zadałaś to pytanie. W naszym rozwoju intelektualnym, duchowym, Bóg powinien być na pierwszym miejscu. Wtedy cała reszta będzie na odpowiednim. Im więcej Boga będzie w tym, co robicie, tym więcej będzie tam was. Napisane jest: uniżcie się przed Panem, a wywyższy was.
Czyli cokolwiek robimy, czy to nauka, czy praca, czy takie codzienne czynności, ma nam towarzyszyć myśl o Bogu?
Zgadza się. Ten świat z jego bogactwami, przyjemnościami, zaszczytami przeminie, lecz niebo i piekło nigdy nie przeminą. Chrześcijanie, którzy pracują nad swoim zbawieniem i dbają o zaspokojenie potrzeb swojej duszy, zawsze są szczęśliwi i zadowoleni. Jak wy.
Bo cieszymy się nadzieją nieba.
Skoro my już teraz możemy się tym cieszyć, to pomyślcie, co będzie w niebie. Świętym to dobrze, oni już to wiedzą.
No tak, a przecież nie wszyscy święci dobrze zaczynali.
Ale każdy z nich dobrze skończył. Choćby taki Taki Franciszek. W młodości podobno było z niego niezłe ziółko, ale kiedy spotkał Chrystusa, nawrócił się, stał się naprawdę radykalnym chrześcijaninem.
Nikt pewnie nie przypuszczał, że zostanie jednym z najbardziej znanych świętych. Takich przykładów jest bardzo dużo.
Tego, że jesteśmy grzeszni, nie zmienimy, ale możemy starać się żyć tak, aby dobrze zakończyć ziemskie życie i dołączyć do grona świętych w niebie. Dbajmy o to, aby wtedy nasze ręce nie były puste, ale wypełnione dobrymi uczynkami.
A czy Bóg wychodzi ludziom naprzeciw?
Bóg bardzo nas kocha. Jest naszym Ojcem, który z miłością i troską prowadzi nas ku górze. Gdy błądzimy na drodze do nieba, Chrystus szuka nas.
Jak w tej przypowieści, zostawia 99 owiec i idzie szukać tej jednej, która się zgubiła?
Tak, i wielka jest Jego radość, kiedy ją odnajduje. Czasami jest ona bardzo poraniona, dlatego bierze ją na swoje ramiona i uzdrawia miłością. Zanurza w swoim miłosierdziu. Widzicie więc, moi drodzy, że trzeba myśleć przede wszystkim o swojej duszy, która ma być zbawiona. O wieczności, która nas wszystkich czeka. Coś dla was przygotowałem. Posłuchajcie. Kiedy się starasz zapomnieć, Bóg pamięta. Kiedy nie możesz zasnąć, Bóg czeka, aż się obudzisz. Kiedy nie myślisz wracać, Bóg wygląda ciebie. Kiedy nie widzisz wyjścia, Bóg każe otwierać wrota. Kiedy umierasz z głodu, Bóg poleca nakrywać stoły. Kiedy się kulisz w łachmanie, Bóg wybiera dla ciebie szatę. Gdy mówisz, wstanę i pójdę, Bóg rusza naprzeciw. Gdy trzesz oczy jak suche kamienie, Bóg płacze nad tobą. Kiedy nie śmiesz wyciągnąć rękę, oplatają cię Jego ramiona. Gdy twój brat wypomni, żeś odszedł, Bóg odpowie, że właśnie wróciłeś. Idziemy.
Nie lękajcie się.